Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku recenzji figurek koni. Dzisiaj, tak jak zagłosowaliście, będzie recenzja wycofanych haflingerów z firmy Schleich. Zacznijmy od klaczy. Jest ona maści izabelowatej i nazywa się Bonita. Jej grzywka, grzywa i ogon są bardzo długie. Grzywka jest bardzo urocza, bo opada jej na jedno oko, a ogonek opada na jedną z nóg. Klacz ma podkowy, ale niestety nie ma wyrzeźbionych strzałek kopytowych, ma lekko zaznaczoną fakturę sierści i jeżeli chodzi o jej wyrzeźbienie, no to moim zdaniem jest takie dosyć średnie jak na stare Schleich. Jednak to jej rzeźbienie no, nie ma za bardzo zaznaczonych mięśni, jedyne co widzę to właśnie faktura sierści. Wszystkie jej włoski są zaznaczone na grzywie i ogonie. Ma też lekko zaznaczone włosy na kopytach, natomiast jeżeli chodzi o wyrzeźbienie mięśni, no to tak powiedziałabym, że jest to zrobione średnio. Jeszcze zapomniałam powiedzieć, że klacz pochodzi z dwa tysiące piątego roku i jeżeli zauważyliście, to jej grzywa jest biała, a ogon taki, powiedziałabym, nawet kremowy. I moim zdaniem to niezbyt fajnie wygląda i powinno to być tak zrobione, że grzywa i ogon są tego samego koloru, bo jednak ten ogon troszeczkę się zlewa z jej nogami i niefajnie to wygląda. Tak samo ten ciemny obszar nad jej ogonem nie za bardzo przypadł mi do gustu. Ale pomimo tych paru minusów uważam, że ta klaczka jest naprawdę przesłodka. Bardzo podoba mi się ta jej opadająca grzywka na jedno oko, no po prostu sweet jest, naprawdę. Także klaczka jest naprawdę godna polecenia, mega mi się podoba, pomimo tych wad. Ale jeżeli nie zwracacie na takie rzeczy uwagi, no to myślę, że spodoba Wam się ta klacz.
Teraz przejdźmy do Wałacha. Nazywa się on Kronos i jest z roku dwa tysiące trzeciego, także jest starszy od klaczy. Jest maści troszeczkę ciemniejszej niż takie zwyczajne haflingery i tą maść nazwałabym bardziej taką y, nawet kasztanowatą, taki jasny kasztan z genem srebrnym z racji tego, że grzywa i ogon są białe. Wałach posiada cztery skarpetki na nogach i chrapkę na pysku. Wracając jeszcze do grzywy i ogona, są one bardzo długie. Jego grzywka opada też troszeczkę na oczy, co dodaje temu wałachowi wielkiego uroku, tak samo jak u klaczy. U tego wałacha widać praktycznie takie same minusy jak u klaczy, czyli brak zaznaczonych mięśni, ta dziwna czarna pręga nad ogonem, a która sierści też jest raczej tak lekko zaznaczona, jeżeli jest. I niestety ten wałach też nie ma wyrzeźbionych strzałek kopytowych. Ale pomimo tego uważam, że ten wałach jest naprawdę prześliczny, mega mi się podoba jego pyszczek, wygląda mega uroczo, także naprawdę go polecam, jeżeli uda Wam się gdzieś go znaleźć. Podsumowując wszystko to, co wcześniej powiedziałam, uważam, że te koniki są naprawdę prześliczne. Już od dawna chciałam je mieć i bardzo się cieszę, że w końcu udało mi się je kupić. Kupiłam je u prywatnej osoby na O L X i praktycznie tylko tam możecie je znaleźć. Chociaż ostatnio jedna z widzek napisała do mnie, że klacz Haflinger jest również dostępna na Allegro, także macie dodatkowe źródło, jeżeli chodzi o klacz. Natomiast wałacha można znaleźć tylko na O L X. Także są dosyć ciężko dostępne, ale jeżeli uda Wam się znaleźć jakąś fajną ofertę, no to naprawdę polecam. A teraz już się z Wami żegnam. Jeżeli ta recenzja Wam się spodobała, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzach, jak się Wam podobają te konie, czy chcielibyście je mieć, a może już macie. Chętnie poczytam Wasze opinie. I pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i kliknięciu w dzwoneczek, aby być na bieżąco z następnymi filmami. I chciałbym bardzo przeprosić za to, że wczoraj nie było odcinka z recenzji, czyli mówię tutaj o tym odcinku, który widzicie dzisiaj. Miał się on pojawić właśnie wczoraj, ale niestety nie udało mi się go do końca nagrać i zmontować, więc wybaczcie mi to, ale postaram się jednak nadążyć z tymi odcinkami i mam nadzieję, że mi się to uda. Do zobaczenia.